Ponieważ przybyłem z daleka, to miejsce jest mi całkiem obce. Ale nie jest mi obca osoba, którą dzisiaj żegnamy. Widzimy na napisie Ludwika Łutowicz. Nigdy nie nazywałem jej Ludwiką. Zawsze Lusią. Była, była mnie, a szczególnie mojej mamie, tak właśnie droga.
Jestem, chociaż powinnam już powiedzieć, że byłam, ale jestem ciągle przyjaciółką Lusi od ponad pięćdziesięciu lat. Poznałyśmy się dzięki pracy i Lusia była wspaniałym człowiekiem, moją przyjaciółką, która mnie nigdy nie zawiodła przez te lata. Myślę, że ja też jej nie. I znałyśmy wiele swoich różnych sekretów. Była lojalna, była dobrym człowiekiem, była człowiekiem pięknym nie tylko z wyglądu, bo znam ją jako piękną, młodą dziewczynę i nawet chłopaki, które przychodzili, którzy przychodzili do mnie do pracy, yy, chcieli się z nią umawiać na randkę, mówią, ty zapoznaj nas z tą swoją przyjaciółką, jaka ona jest fajna dziewczyna, jaka ładna. Ja mówię, dajcie spokój, ona nie chodzi na balety, ona ma małego synka, ona pracuje i ona się nie nadaje do takich rozrywkowych rzeczy, żeby gdzieś tam chodzić wieczorami na jakieś balety. Była pięknym człowiekiem, nie tylko z zewnątrz, ale także w środku była pięknym człowiekiem i chociaż życie nie szczędziło jej ciosów przez całe, przez całe jej życie i takich psychicznych, i potem tych związanych z bólem, nigdy nie była jakaś umartwiająca się, nie była, że brakowało jej cierpliwości, że, no, że, że była takim człowiekiem, który miał pretensje do losu na zewnątrz, może w środku to przeżywała, ale na zewnątrz zawsze była pogodna, uśmiechnięta i no, wspaniałą Lusią była, która, której nic nie zapełni, nie zapełni w moim sercu pustki, którą będę nosiła po niej. Od takich rzeczy prozaicznych, jak przyjechała do, jak przyjeżdżała do Szczecina, że szłyśmy sobie gdzieś na jakieś lody, czy na jakiś obiad mnie zapraszała, czy do domu. Już mi nikt takich dobrych flaczków nie ugotuje, jak Lusia mnie zapraszała. Jeszcze dawała słoiki do domu, że jadłam przez trzy dni je, nie, takie były pyszne. Także myślę, że znalazła szczęście w kościele, w którym była pod koniec życia i że po prostu no, poszła do Pana Boga szczęśliwa.
Nazywam się Paweł Machała, jestem pastorem w Kościele Nowego Przymierza w Lublinie. Nie Lubinie, ale Lublinie, daleko stąd. Tam właśnie yy, należała, do kościoła należała właśnie Lusia i ona marzyła o tym, żeby czy ja, czy ktoś ze starszych naszego kościoła mógł yy, powiedzieć kilka słów do Państwa. I to, mam nadzieję, dzisiaj yy, uda mi się zrobić. Jak Państwo odwrócicie karteczkę z tą, tym pięknym zdjęciem Lusi, to przeczytacie słowa, które zapisał Jan Apostoł w swojej Ewangelii.
Lusię poznałam kilka lat temu na jednym ze zjazdów naszego kościoła i od razu poczułyśmy się, jakbyśmy się znały całe życie. Byłą oso- była osobą taką otwartą, serdeczną, promieniowała z niej jakaś taka wewnętrzna radość i od tej pory była jedną z osób, z którą znalazłam bardzo szybko wspólny język. Rozmawiałyśmy godzinami z sobą. Wydawało mi się, że naprawdę jest osobą tak mi bliską i tyle mamy wspólnych tematów, a śmierć jej bardzo mnie zaskoczyła. Lusia rozmawiała dużo o sobie, o swoim cierpieniu, ale na zewnątrz tego nikomu nie pokazywała. Była bardzo osobą taką skrytą, ale jednocześnie bardzo otwartą na ludzi. Taką ją zapamiętałam i taką ją będę pamiętała na zawsze.
Spotkał się Jezus z pewnym człowiekiem o imieniu Nikodem. Był to faryzeusz, odpowiednik dzisiaj bardzo religijnej osoby, poważanej przez wszystkich w Izraelu, bardzo utytułowany. Ludzie pozdrawiali tych faryzeuszy z daleka, kłaniali im się, uznawali ich za wielki, wielkie autorytety. Faryzeusz ten jednak przyszedł do Jezusa w nocy. Ciekawe. Nie w ciągu dnia, kiedy było więcej okazji, ale w nocy. Dlaczego? Wstydził się tego, że przychodzi do Jezusa. Niemniej zadał mu kilka bardzo ważnych pytań. A pod koniec tej rozmowy Jezus powiedział do niego tak. Podobnie jak Mojżesz wywyższył na pustyni węża, tak i Syn Człowieczy musi być wywyższony, aby każdy, kto wierzy, miał w nim życie wieczne. Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat, że dał swego jedynego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Historia z wężem jest zapisana w Starym Testamencie, w, jednym, w jednej z pierwszych ksiąg. W skrócie wyglądało to tak. Żydzi wędrowali po pustyni. Tam czterdzieści lat spędzili, bo nie za bardzo chcieli Boga słuchać. A ten przypomina im o swoim istnieniu, między innymi zsyłając plagi. Taką plagą była plaga węży, które gryzły, a i zabijały niektórych z Izraelitów. Ci w końcu powiedzieli Mojżeszowi: Boże, Mo-, Mojżeszu, uproś Boga, żeby ta plaga się skończyła. Co Mojżesz zrobił? A Bóg pora-, tak powiedział Mojżeszowi: Zrób, każ zrób, zrobić wysoki pal, a na tym palu umieść podobiznę węża, takiego jak was gryzą. Każdy, kto spojrzy na tego węża, kiedy zostanie ukąszony, tego natychmiast uzdrowię. Uratuje jego życie, zdrowie, a może i życie. Mojżesz i ludzie tak zrobili i rzeczywiście ten wąż tak działał, ten, ten posąg tak działał. Każdy, kto został ukąszony, spojrzał w górę na wywyższonego węża i doznawał uzdrowienia. Przestawało go boleć, trucizna przestawała działać.
Poznałam Lusię równy rok temu, we wrześniu, właśnie kiedy była w Szczecinie i tą spowiedź swoją miała. Od razu wydała mi się bardzo przyjemna, ale potem przy spotkaniach okazało się, że to nie tylko uśmiechnięta osoba, ale lojalna, taka ciepła, szczera, do tego bardzo elegancka zawsze. Pozostanie w moim pamięci jako zawsze sympatyczna, empatyczna osoba, uśmiechnięta. No szkoda, żal. Taka w mojej pamięci zostanie. Dzięki.
Jezus mówi, podobnie jak Mojżesz wywyższył na pustyni węża, tak Syn Człowieczy musi być wywyższony. Rozglądam się tutaj, to mi-, tego miejsca nie znam, ale mam nadzieję, że tam gdzieś jest, jest nade mną. Proszę spójrzcie Państwo na, na tę postać na krzyżu. To powiedział Jezus, zanim tam zawisł. Powiedział, tak jak Mojżesz kazał wywyższyć węża, żeby każdy, kto na niego spojrzy, został uzdrowiony, tak Syn Człowieczy, Bóg, wcielony Bóg, Syn Boży, musi być wywyższony, aby każdy, kto weń wierzy, posłuchajcie Państwo uważnie, każdy, kto weń wierzy, miał w nim życie wieczne.
Ja Lusię poznałam stosunkowo niedługo, bo poznałam ją rok wcześniej. Poznałam ją osobiście, jak byłam na, zjazd- na zjeździe w miesiącu czerwcu. Mało osób znałam, bo ja dopiero niedawno zostałam chrześcijanką biblijną, ale ona bardzo przypadła mi do serca. Po prostu spotkałam ją, jak byliśmy na chrzcie. Razem żeśmy rozdawały ulotki, razem żeśmy rozmawiały, ona opowiadała mi o sobie, ja o, o niej. Bardzo nam się fajnie rozmawiało i tak poczułam do niej taką bliską więź, że ona właśnie dlatego, że ja jestem taka radosna i ona miała w sobie taką pogodę ducha, taka radość z niej wypływała, że tak bardzo się cieszy, że jest w naszym kościele. Dziękuję bardzo.
Możecie Państwo sami spojrzeć na kartkę, tę drugą stronę pięknej podobizny naszej drogiej zmarłej. Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat. Bóg ukochał świat. Nas, bo wszyscyśmy na świecie. Tak bardzo ukochał świat, że... I teraz proszę Was, niektórym z nas Bóg pobłogosławił dziećmi. Niektórzy mają synów. Nie to, żeby córki były gorsze, ale Jezus był synem. Synem Bożym. Jest Synem Bożym. Wyobraźmy sobie nasze dziecko w takiej roli. Bo właśnie tak ewangelista Jan, apostoł Jan przedstawia miłość Boga. To nie jest miłość typu przymknę oko na wasze grzechy, nie będę się gniewał. To nie jest dziadkowska miłość. Są też tu, mam nadzieję, dziadkowie, wiecie, o czym mówię. To jest miłość Boga. Miłość, która wyraża się w tym, że Bóg sam się poświęca. Mało tego, poświęca coś najdroższego. Swego Syna. Więc tak się właśnie wyraża Boża miłość. Tak Bóg ukochał świat, że dał swojego jedynego Syna, aby... Posłuchajcie Państwo uważnie. To są bardzo ważne słowa. Każde z nich ma znaczenie. Jeśli macie ochotę, spójrzcie do kartek. Aby każdy, jaki każdy? Każdy, kto w Niego wierzy, Co to znaczy uwierzyć w Jezusa? No przecież dopiero Jezus powiedział: tak jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy. Każdy, kto spojrzy na Jezusa z wiarą, że Jego krew na krzyżu płaci nasze grzechy, nie musi biec do Mojżesza, nie musi biec do innego człowieka. Każdy, kto spojrzy na tego Jezusa, ma życie wieczne. Aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, nie umarł od ukąszenia już nie tego węża, co tam tylko gryzł w piętę, czy tam w łydkę, ale od ukąszenia naszego grzechu. Aby nie zginął z tego powodu, ale miał życie wieczne.
Lusię zawsze zapamiętam jako taką damę, ale nie taką zimną z muchami w nosie, tylko właśnie y, ciepłą i taką zawsze uśmiechniętą kobietę. Y, no, dla moich dzieci była babcią. Y, tak, do, tak ją wołały babcia Lusia i, i, no i była takim członkiem naszej rodziny po prostu.
To bardzo smutny dzień dla niektórych z nas. Szczególnie oczywiście dla, myślę, że dla wszystkich z nas, ale dla niektórych z nas to jest nie tylko smutny dzień. Owszem, żegnamy się z Lusią. Darek wysłał mi niedawno zdjęcia swojej mamy. To zawsze była szykowna kobieta. Taka z klasą. Ale kiedy zobaczyłem podobiznę, zdjęcie Lusi, kiedy była młodą kobietą, moja żona powiedziała: Sofia Loren. Piękna kobieta. Proszę Państwa, nie to jednak ją definiuje, bo uroda znika. Ale definiuje ją to, że w swoim życiu, to miało miejsce kilka lat temu, spojrzała z wiarą na Syna Człowieczego, wywyższonego. Już nie na palu, który zbudował Mojżesz czy jego pomagierzy, ale na krzyżu, którego nie wykonali Rzymianie, ani Żydzi, ani współcześni. Na krzyżu, który z odpowiednich materiałów i gwoździ zbiłem ja i pani, i ty, Darku, i ty, Jolu, a nawet moja żona, chociaż jest idealną kobietą.
Ten krzyż zbudowaliśmy my. Na tym krzyżu przelał krew Jezus Chrystus. W takiego Syna Człowieczego, na takiego Syna Człowieczego spojrzała Lusia. Powiedziała mu: chcę być wolna od kary za grzechy. Chcę mieć życie wieczne. A Bóg dotrzymuje słowa. Stoimy, stoję przed prochami naszej drogiej Lusi, ale wiem, że dzisiaj ona widzi swoje życie wieczne, bo tutaj tylko w to wierzyła. Dzisiaj już wie. Dlatego z jednej strony mam łzy w oczach, bo nie jest łatwo chować bliską osobę. Ale nie jest to strata na zawsze. Ostatnie słowa od Lusi, które usłyszałem, słyszałem dzięki Twojej uprzejmości, Darku, dzięki Twojemu nagraniu ze szpitala. Ludzie chorzy mówią, i szczególnie ci, którzy umierają, mówią rzeczy najważniejsze, te, co im najbardziej grają w sercu. Lusia powiedziała wtedy do mnie, do moich przyjaciół z kościoła, powiedziała: mam nadzieję, że się z wami jeszcze zobaczę. Liczyła, że wyzdrowieje. My też na to liczyliśmy i o to się modliliśmy. Bóg dopuścił inną sytuację. Jest mądrzejszy, nie dyskutuję z nim. Ale zobaczcie Państwo, jak spełniło się jej marzenie. Zobaczymy się. Ale to nie my poczekamy na nią w Lublinie. Tylko ona na nas w niebie. Tak jak na każdego, który spojrzy na Syna Człowieczego z wiarą, pamiętając, że nie ma ratunku innego od, od tego, co grzech w nas sprawił. Nasza wina jest tak wielka, że jedyna rzecz, którą musimy zrobić, spojrzeć w górę, tam gdzie dziś Jezus siedzi, po prawicy Ojca. Powiedzieć Mu: potrzebuję Twojego przebaczenia. Poprosić o nie, uwierzyć w nie i mieć życie wieczne. Drodzy Państwo, uczcimy taką serdeczną ciszą to, że mamy okazję odprowadzić szczątki Lusi na miejsce spoczynku. Jesteśmy tutaj razem. Jeszcze raz dziękuję w imieniu Darka, że, że przyszliście tak różni ludzie z różnych stron. Lusia nas połączyła.
Oddajmy jej teraz, czy modlitwą do Boga, czy przemyśleniem poważnym swojego życia, czy w końcu wspomnieniem. Mam nadzieję, że kartka Państwu pomoże. Cześć. Dziękuję.
Jesteśmy akurat po pożegnaniu Lusi. Odbył się jej pogrzeb przed godziną, ale dla mnie niezwykłe jest to, że miałam okazję poznać jej przyjaciółki, z którymi była związana od lat. I najpiękniejsze chyba jest dla mnie ta myśl, którą przekazała jedna z nich. Powiedziała, jak bardzo chciałam poznać tych ludzi, których Lusia tak bardzo ukochała. Także cieszę się, że, że byłam <laughs> i też, że grono moich znajomych się powiększyło dzięki Lusi. Dzięki.
Mili Państwo, możemy jeszcze raz spojrzeć na naszą drogą zmarłą, yy, przypomnieć sobie, yy, jaką dobrą była osobą. Pamiętamy też o tym, że to nie dobroć wyjednuje u Boga łaskę. Łaska oznacza, że Bóg jest dobry dla nas pomimo tego, jacy jesteśmy, a nie za to, jacy jesteśmy. Około trzech tysięcy lat temu pewien król, nie taki jak my, prosty człowiek, ale król, król Dawid, modlił się do Boga w taki sposób. Panie, powiedz, kiedy nadejdzie mój kres. Daj mi znać, ile pozostało mi lat. Niech wiem, jaki jestem znikomy. Oto wymierzyłeś moje dni na szerokość kilku dłoni. Okres mego życia jest niczym przed Tobą. Tak, człowiek jest tylko tchnieniem. Nawet ten wysoko postawiony. Prawdą jest, że przemieszcza się niczym cień. Prawdą, że na próżno się miota. Gromadzi i nie wie dla kogo. A ja, Panie, czego się spodziewam? Oto moja nadzieja jest w Tobie. Ratuj mnie od wszystkich przestępstw moich.
Niech to zdjęcie, ale i ta prawda, że Lusia spojrzała na Syna Człowieczego, na Boga, który się narodził w ciele i otrzymała życie wieczne, niech pozostanie w Państwa pamięci. W pierwszych słowach Biblii Bóg powiedział do człowieka, kiedy ten zgrzeszył: pamiętaj, zostałeś wzięty z ziemi, z prochu i w taki proch się obrócisz. Żegnaj, Lusiu.
Kiedy zrozumiałam to, że, że Bóg wybaczył mi grzechy, ponieważ oddał swojego Syna, jedynego, na tak ciężką śmierć. I wtedy sobie pomyślałam, no tak, w Kościele katolickim jest droga krzyżowa, ale nikt o tym nie myśli, że właśnie Jezus umarł za nasze grzechy. Ja tutaj właśnie zrozumiałam, że ja nie muszę być, yy, muszę, nie muszę u księdza się spowiadać i Bóg raz wysłuchał moje grzechy i przebaczył mi wszystko. Dlatego oddał swoje życie za moje grzechy. Obmył mnie swoją krwią. I teraz wiem, że jestem w Jego rękach i jestem Jego. I modlę się codziennie i dziękuję Bogu, że jestem Jego, Jego dzieckiem.